Internet to nie tylko zdjęcia ze śmiesznymi zwierzętami. Oczywiście zgodzę się, że w dobie memów zdecydowana większość zdjęć, które trafiają do internetu, ma za zadanie was rozbawić, co nie oznacza jednak, że niełatwo natknąć się również na coś tak dziwnego, co wywołuje w nas dziwny niepokój. Dlatego też w dzisiejszym odcinku zebrałem dla was listę dziesięciu najbardziej niepokojących zdjęć, które ludzie wstawili do internetu. Numer dziesięć. Wyobraźcie sobie, że wchodzicie do swojego domu i na suficie w przedpokoju widzicie takie coś. Coś jakby mrowisko, tylko że do góry nogami. Tak, oto co ktoś zastał w swoim domu po kilku tygodniach nieobecności. Dwa czy nawet trzy gniazda z milionem pszczół zwisające z sufitu niczym stalaktyty. I weź przejdź obok czegoś takiego do łazienki w nocy. Dziękuję, dzisiaj nie sikam. Numer dziewięć. Jeśli wasze dziecko ma problemy z myciem zębów, lepiej nie pokazujcie mu tego zdjęcia, bo zębów to już nigdy nie umyje. Szczerze mówiąc, to nawet mnie skręca w środku już od samego patrzenia. Bo czy wy też tak macie, że kiedy sięgacie po szczoteczkę, aby umyć zęby, nawet na nią dokładnie nie patrzycie? Jeśli pewnego dnia poczujecie w ustach coś dziwnego, przypomnijcie sobie, co wam dzisiaj pokazałem. Numer osiem. Kto kiedykolwiek miał dziewczynę, która nadużywa makijażu? Ja? Ten zapewne zna widok tuszu i innego syfu zalegającego na jej oczach, a dokładniej na jej gałkach ocznych. Chociaż z taką ilością to jeszcze się nie spotkałem. Nie wiem jak wam, ale mi to już nawet kilka ziarenek piasku w majtkach przeszkadza, a co dopiero mieć opakowanie brokatu wokół. Ochyda. Numer siedem. Zmagaliście się kiedyś z wrastającym włosem? To co powiecie na to? Pewnemu facetowi włos wrósł pod skórą tak mocno, że aż wyszedł mu spod paznokcia na palcu u nogi. Tylko sobie wyobraźcie, co musi czuć. To tak jakby każdego dnia ktoś wbijał mu pod paznokieć szpilkę, tylko że od drugiej strony i bardzo powoli. Numer sześć. To uczucie, kiedy w końcu po wielu kilometrach znaleźliście stację benzynową, chcecie zatankować, aby ruszać dalej, a tam jadowity wąż zaprzyjaźnił się z wężem do tankowania. W dodatku stacja benzynowa jest samoobsługowa, łącznie z płaceniem kartą w automacie. Co robicie? Pozbywacie się jakoś tego węża? Czy podobnie jak ja, spędzacie noc na stacji, mając nadzieję, że paliwo zatankuje się samo? Numer pięć. Oto dlaczego warto odkładać rzeczy na miejsce. Pewien ktoś zostawił pod swoim domem suszarkę na ubrania, zamiast po skończonym praniu schować ją do szafy. Kiedy obudził się rano i wyszedł na podwórko, jego oczom ukazała się chmara nietoperzy, które na dodatek niezbyt były zainteresowane porzuceniem swojej nowej miejscówki. Numer cztery. Oto dlaczego nigdy nie dopijam napojów, które zostawiam na noc w pokoju na stole. Właściciel tego kubka miał jeszcze szczęście, że kawy było zaledwie trochę na dnie i pająka było widać. Co gdyby kawy było więcej, pająk zdążyłby przez noc utonąć, a faceta z rana naszła ogromna ochota napić się zimnej kawy z wczoraj? Numer trzy. Patrzę na to zdjęcie i od razu przypomina mi się dzieciństwo. Przy czym nie jest to zbyt przyjemne wspomnienie. Czasy, kiedy było się tak małym, że praktycznie każdy krzak pokrzywy sięgał wam do krocza, nie należały do najlepszych. Aż mnie zaczęło swędzieć i szczypać na sam widok. Numer dwa. Myjcie uszy, kochani. Inaczej pewnej nocy, gdy będziecie smacznie spać na boku, przyjdzie do was wróżka mioduszka, wepchnie w wasze ucho knot i zapali świeczkę. A tak poważnie to takiego czegoś to by chyba nawet Andrzej w swoje imieniny nie zniósł. Numer jeden. Od dziesiątego do dwudziestego wieku w Chinach istniał przedziwny zwyczaj bandażowania stóp dziewczynek w celu ich skrócenia i deformacji. Dziś wydaje się to nieprawdopodobne, ale tak zwane stopy w kształcie kwiatu lotosu były tam niegdyś symbolem wytworności, atrakcyjności i zapewniały młodym Chinkom dobre zamążpójście. A wy co, polskie dziewczyny? Nadal macie te kulfony w rozmiarze trzydzieści sześć? Okej, i tym skróconym, jak użytkownik gilotyny o głowę akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie, między innymi dziesięć najśmieszniejszych wpadek w supermarketach. Tradycyjnie nowych widzów odsyłam również na moje inne kanały, które prowadzę na YouTube, które wyświetlają się na ekranie, jak również mój prywatny Instagram, oficjalny sklep z koszulkami. A ja się z wami żegnam. Cześć!